Ta zupa to nie jest zwykły przepis, to jesienna tarcza dla organizmu. Lekarze coraz częściej powtarzają, że po 50. roku życia najprostsze posiłki mogą być silniejsze niż suplementy. I właśnie o tym będzie ten film. Zupa, która wzmacnia odporność i jednocześnie dba o żyły. Brzmi banalnie, ale działa zaskakująco skutecznie. Jesienią nasze ciało staje się bardziej wrażliwe. Krążenie spowalnia, ciśnienie potrafi skakać, a układ odpornościowy jest zajęty walką z chłodem i infekcjami. Dlatego potrzebujemy czegoś, co nas rozgrzeje, wzmocni i jednocześnie nie obciąży organizmu. W tym filmie pokażę Ci prosty przepis, który łączy odporność, zdrowe naczynia i energię. Dowiesz się, dlaczego ta zupa działa, od strony składników i od strony ciała. Pokażę też, jak ją zrobić krok po kroku, co do niej dodać, a czego unikać, żeby rzeczywiście działała jak naturalny lek na jesienne przesilenie. Zostań do końca, bo na końcu czeka mini plan, dzięki któremu ta zupa stanie się Twoim jesiennym rytuałem zdrowia. Jesienią organizm działa jak dom z nieszczelnymi oknami. Traci ciepło, energię i odporność. A zupa to jego naturalne uszczelnienie. Nie chodzi tylko o rozgrzanie. Gęsta, dobrze skomponowana zupa wpływa jednocześnie na jelita, naczynia krwionośne i układ odpornościowy. Trzy systemy, które po 50 muszą działać razem. Wiele osób nie wie, że odporność zaczyna się w jelitach. To tam żyją bakterie, które uczą układ odpornościowy, jak reagować. Ciepłe posiłki bogate w błonnik i warzywa wspierają tę florę i zmniejszają stany zapalne w organizmie. A kiedy stan zapalny maleje, naczynia krwionośne odetchną, krew krąży lepiej, a serce ma lżej. Do tego ciepły wywar dostarcza minerałów i pomaga w nawodnieniu, które jesienią łatwo zaniedbać. To dlatego taka zupa to niezwykły posiłek, to codzienna regeneracja od środka. W kolejnym punkcie zobaczysz, z czego dokładnie ta zupa się składa i które składniki pracują dla Twoich żył i odporności. Podstawą tej zupy są składniki, które działają jak dobrze dobrany zespół. Każdy robi coś innego, ale razem tworzą mocny efekt. Najpierw warzywa korzeniowe, marchew, pietruszka, seler i por. Dostarczają błonnika, witamin z grupy B i potasu, który pomaga utrzymać prawidłowe ciśnienie. To one dają ciału ciepło i energię, bez gwałtownych skoków cukru. Drugi filar to czosnek, cebula i por, prawdziwa trójka od odporności. Zawierają siarkowe związki, które działają przeciwzapalnie i pomagają oczyszczać naczynia krwionośne z nadmiaru cholesterolu. Wspierają też florę jelitową, co bezpośrednio wzmacnia odporność. Do tego pomidory lub papryka, źródło likopenu i witaminy C, które wzmacniają ściany naczyń. A na koniec natka pietruszki i seler naciowy, bogate w potas i antyoksydanty.
Taka baza to nie tylko smak, ale konkretna profilaktyka w garnku. W następnym punkcie dodamy do niej kilka składników, które działają jak naturalne turbo dla serca i odporności. To właśnie dodatki decydują, czy zupa będzie zwykła, czy naprawdę lecznicza. Pierwszy z nich to kurkuma, przyprawa, która działa przeciwzapalnie i wspiera naczynia. Ale żeby zadziałała, trzeba dodać do niej odrobinę czarnego pieprzu, który zwiększa jej wchłanianie nawet kilkadziesiąt razy. Drugi składnik to imbir. Rozgrzewa, poprawia krążenie i wspomaga trawienie. Idealny, gdy jesienią czujesz chłód w dłoniach czy stopach. Do tego łyżka siemienia lnianego lub kilka kropel oleju lnianego już po ugotowaniu. Źródło roślinnych omega-3, które chronią serce i żyły. Jeśli chcesz, możesz dodać kaszę jęczmienną, gryczaną albo soczewicę. Zupa stanie się gęstsza i bardziej sycąca. A na koniec, tuż przed podaniem, odrobina natki pietruszki i soku z cytryny, naturalna dawka witaminy C, która wzmacnia odporność i nadaje świeżości. Najważniejsze w tej zupie jest to, żeby nie zabić wartości odżywczych wysoką temperaturą. Zaczynamy od rozgrzania w garnku łyżki oliwy lub masła klarowanego, po czym wrzucamy cebulę, czosnek i por. Delikatnie je podsmażamy, tylko do momentu, aż zmiękną i uwolnią aromat. Następnie dodajemy pokrojone warzywa korzeniowe, marchew, seler, pietruszkę i dusimy je kilka minut, aż lekko się zeszklą. Wtedy zalewamy wszystko ciepłym bulionem warzywnym lub lekkim rosołem z indyka. Gdy zupa zaczyna się gotować, dorzucamy pomidory, przyprawy i odrobinę imbiru. Gotujemy na małym ogniu, powoli, bez pośpiechu, żeby zachować smak i składniki mineralne. Pod koniec gotowania dodajemy kurkumę z pieprzem, a po wyłączeniu palnika łyżkę siemienia lnianego lub kilka kropel oleju lnianego. Zostawiamy na kilka minut, żeby odpoczęła. Proste, a efekt? Rozgrzewająca, lekka i naprawdę zdrowa zupa, która wspiera odporność i żyły. W kolejnym punkcie pokażę, jak łatwo dopasować ją do swoich potrzeb, dla cukrzyków, przy nadciśnieniu czy problemach z wagą. Najlepsze w tej zupie jest to, że możesz ją dopasować do siebie, bez utraty smaku. Jeśli masz podwyższony cukier, ogranicz w niej kaszę lub ziemniaki, a zwiększ ilość strączków, np. soczewicy albo ciecierzycy. Mają niski indeks glikemiczny, więc pomagają utrzymać stabilny poziom cukru i sycą na długo. Zamiast śmietany dodaj łyżkę naturalnego jogurtu. Dla osób z nadciśnieniem zrezygnuj z soli. Zastąp ją aromatycznymi ziołami, tymiankiem, majerankiem, bazylią i czosnkiem. Działają moczopędnie, więc pomagają obniżyć ciśnienie. Seler naciowy i natka pietruszki to naturalne źródła potasu, który działa jak balans dla sodu.
A jeśli masz problemy z wątrobą lub uczucie ciężkości po jedzeniu, gotuj zupę na oliwie, nie na maśle i dodaj trochę soku z cytryny pod koniec. To wspomaga trawienie i odciąża układ pokarmowy. W następnym punkcie pokażę, dlaczego ta zupa naprawdę działa, co konkretnie robią jej składniki w Twoim organizmie. Ta zupa to nie przypadkowa mieszanka, tylko przemyślane połączenie składników, które działają na kilku poziomach. Po pierwsze, błonnik rozpuszczalny z warzyw, strączków i kaszy wiąże nadmiar cholesterolu, pomaga utrzymać prawidłowy poziom cukru i dłużej daje uczucie sytości. To naturalny sposób na lepsze wyniki badań. Po drugie, czosnek, cebula i kurkuma zmniejszają stan zapalny w naczyniach, dzięki czemu krew krąży swobodniej, a żyły są bardziej elastyczne. Działają też przeciwbakteryjnie, co wzmacnia odporność. Po trzecie, potas i magnez z selera i natki pomagają regulować ciśnienie i zapobiegają skurczom nóg, które często dokuczają po 50. I wreszcie, probiotyki i prebiotyki z warzyw i jogurtu wspierają jelita, a to tam zaczyna się odporność. To dlatego regularne jedzenie tej zupy naprawdę daje zauważalny efekt. W kolejnym punkcie dowiesz się, jak często i w jakich porcjach jeść tę zupę, żeby rzeczywiście działała. Żeby ta zupa naprawdę zadziałała, nie wystarczy zjeść jej raz. Organizm lubi regularność, więc potraktuj ją jak rytuał. Prosty, ale skuteczny. 3 razy w tygodniu przez 4 tygodnie to idealny plan na start. Wystarczy jedna porcja, około 350-450 m, czyli głęboki talerz lub miska. Najlepsza pora to obiad lub wczesna kolacja. Wtedy ciepły posiłek rozgrzewa organizm, ułatwia trawienie i pomaga zasnąć spokojniej. Po zupie warto przejść się choć 10 minut. Taki krótki spacer poprawia krążenie i trawienie. W pozostałe dni postaw na lekkie śniadania, owsianka, jajko, warzywa i coś białkowego na kolację. Woda i herbaty ziołowe między posiłkami utrzymają dobrą pracę nerek i wątroby, które też wpływają na ciśnienie i odporność. Po 2-3 tygodniach większość osób zauważa lżejsze nogi, spokojniejsze tętno i mniej zmęczenia po posiłkach. Ale by efekty zostały, unikaj kilku typowych błędów. Nawet najlepszy przepis można łatwo zepsuć kilkoma nawykami. Pierwszy to nadmiar soli. Większość osób dosala zupę na pamięć. Tymczasem wystarczy sól z warzyw i przypraw, a jeśli już musisz, wybierz sól jodowaną i dodaj ją dopiero pod koniec gotowania. Drugi błąd to kostki rosołowe i gotowe buliony. Mają sporo tłuszczów trans i sodu, które zatrzymują wodę w organizmie i podnoszą ciśnienie. Zamiast nich zrób bulion sam, nawet prosty, warzywny, daje więcej wartości i zero chemii.
Trzeci. Zbyt mocne smażenie. Warzywa mają się tylko zeszklić, nie przypalić. Wysoka temperatura niszczy ich najcenniejsze składniki. I wreszcie brak cierpliwości. Efekty nie przychodzą po 3 dniach. To zupa, która działa powoli, ale pewnie, tak jak natura. A teraz czas to wszystko podsumować i przełożyć na prosty, codzienny plan. Zupa, o której dziś mówiliśmy, to nie chwilowy trend, to prosty, codzienny sposób na mocniejsze serce, lepsze krążenie i spokojniejszą odporność. Wystarczy kilka składników i trochę regularności, żeby ciało zaczęło działać lżej i sprawniej. Nie potrzebujesz suplementów, drogich diet ani cudownych kuracji. Wszystko, czego trzeba, znajdziesz w zwykłym garnku. Spróbuj przez 14 dni. Gotuj tę zupę 3 razy w tygodniu. Zapisuj, jak się czujesz i obserwuj małe zmiany. Lżejsze nogi, spokojniejszy sen, mniej przeziębień. To znak, że organizm zaczyna wracać do równowagi. Jeśli chcesz, żeby jesień była dla ciebie czasem regeneracji, a nie zmęczenia, zacznij właśnie od tej zupy. Zostaw w komentarzu słowo zupa, jeśli planujesz wypróbować przepis. Subskrybuj FitFakt. W kolejnym filmie pokażę, jak połączyć tę zupę z prostym planem na wzmocnienie serca i oczyszczenie naczyń. Bo zdrowie naprawdę zaczyna się w kuchni. Wystarczy jedna miska dziennie.